Wita Urbex TV. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to wbijaj suba oraz do Michała na różne grupy. Jesteśmy znowuż w opuszczonym domu, budynku, kamienicy. Możecie zobaczyć, jak już wygląda, w jakim jest stanie ta kamienica. Oczywiście panel sobie tam już leży, przygotowany, bo chciałem sobie zdjęcia zrobić. Michał mnie w kolejne miejsce piękne zabrał. A to u mnie, jak coś będzie coś plimkało, to tylko u mnie. Albo u Michała. O właśnie, Michał tam możemy zobaczyć, w jakim to jest też stanie, bo stan tynki już cały sufit leży. Pozostała pralka. Ja tylko doświetlam. O kujde, tu schody już leżą. Poczekajcie chwilkę. Michał tam się gdzieś przepycha, widzę. Zobaczcie, zobaczcie jaka kosa. Też nie mogę tak świecić. Świecić przy... Jesteśmy zaraz przy drzwiach. Więc no nie za bardzo się uśmiecha. Świecić. Tu jest zejście do piwnicy, nie wiem, czy będzie... O, nawet rower stary widzę. Stary rower, z tego co widzę. Tu jeszcze została komoda. Sorry, ale muszę zdjęcia robić na grupę, na którą was serdecznie zapraszam. Więc tyle wam powiem. Ciekawe, czy jest woda jeszcze. Nie, wody już nie ma. Nie wiem, gdzie on poszedł. Więc trzeba będzie się przepchnąć.
W jakim to jest stanie już. Ale do panelu nie potrzebuję na szczęście. A nie chcę go też obić. Widać stare łóżko jeszcze. Nie, w takim miejscu jeszcze nie byłem. Najgorsze, że nie wiem, gdzie jest Michał. Po tym trzeba przejść. Wytrzyma? Powinno wytrzymać. Rękawiczek nawet nie ubrałem. Więc jest. Nutka, no, trzeba patrzeć, gdzie każdy krok się stawia. O proszę, kolejne zniszczone pomieszczenie. Ale Michała nie widzę. Co to jest? Jakiś powóz stary. Więc zobaczcie, to się wszystko sypie już. Tu musieli chyba zwierzęta.
Znowu, znowu.
O, ja tak za tobą szedłem. Pełno beczek. Zobaczcie na to. Do czesania konia czy czegoś. Jest normalne wyjście, to jest dobrze. Tyle. <laughs> Więc nie wiem, czy nie będziemy nie musieli przechodzić przez okno. To tyle dobrze jest. A ten gdzie poszedł? Ten to jest kuźde Spider-Man. O Boże. Jak zwykle poprzekręcane. Wszystko. Jak Michał, tam coś ciekawego jest?
No to wchodzimy. A nie, nie ma. Więc idziemy do piwnicy zobaczyć. Czy w piwnicy jest coś ciekawego. Więc musimy tą samą drogą. Co przyszliśmy przejść, niestety. Dla mnie. Ktoś pies kaflowy rozebrał. O, widły. I tyle. Wszystko się sypie, drodzy widzowie. Stare buty. Nie pamiętam. Masakra. Hardkorowa spinaczka. Ja pitole. Nie chciałbym, żeby na łeb mi spadło. Tamtędy wchodziliśmy. Tu ten rower stary. O kuźwa. Trzeba drogę zrobić. Jak myślicie? Super.
Jeszcze widać, przetwory są. Pełno przetworów. A tu? Nowy licznik od wody. Ale jaja. I tu już też nic nie ma. Więc ja wychodzę, czekam na Michała. Albo do niego zaraz zadzwonię. Jakieś porobione. Jakieś porobione te, żeby przetwory móc położyć. Ja jestem cały brudny. Się nie założyło rękawiczek, to tak jest. O, śrubokręt. Nie wiem, czy było widać. Więc klucz stary, torebka, talerze. To trzeba podnieść. Nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje. Jestem cały brudny. Dobra. Sorry, tu musi być przez chwilę ciemno. Dużo nie zobaczyliście w tym filmie, ale zawsze coś. Jak to się... Jeżeli film wam się podobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale, wbijaj do Michała i do zobaczenia w następnym urbexie. To jest piękne. Nara.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.